Siemanko, jestem Piecol, a to jest już drugi odcinek odnośnie mojej kolekcji płyt winylowych. Tutaj jak widzicie, o, tak fajnie ustawione <laughs> na stoliku, który jest tutaj już, z tego co widzę, tutaj jest uwalony.
Rurku, no, to dobrze, że mnie słuchasz. Kto odpowiada za to, jak tu wygląda w tym studiu?
O, dobra, już, <laughs> już jest git. No i co, no trochę się zmieniło od ostatniego filmiku. Kadr się nam zmienił. <laughs> I co mamy na początek? Na początek mamy taki rock, metal, coś takiego. No i też kolekcja mi się trochę powiększyła od ostatniego czasu. Nie wiem, kiedy nagrałem tamten filmik, pierwszy. No ale co doszło, jeżeli chodzi tutaj o tą kategorię, o rock i metal? No to przede wszystkim doszedł Bon Jovi. Bardzo fajny album. Kupiłem go na giełdzie w Katowicach. I polecam, bo fajna cena. To jest, z tego co się orientuję, amerykańskie wydanie. Także spoko. No i co? Doszedł tutaj Green Day i album American Idiot. Także chyba jeden z lepszych albumów od nich. A przynajmniej dla mnie jeden z lepszych. No i co? No tutaj to chyba by było na tyle. Ogólnie to mam podzielone na kilka kategorii, także przejdźmy sobie teraz może do muzyki współczesnej, do muzyki elektronicznej i zobaczymy, co, co tam się pozmieniało. Natomiast w muzyce elektronicznej, czy też współczesnej, no tutaj za bardzo się nie pozmieniało. Co, co możecie zobaczyć, no tam dalej mamy ten album Daft Punka, tutaj Skrillex, mister No, Laser Dance. No i tutaj nam tylko doszedł David Guetta ze swoim albumem One Love. Bardzo fajny, bardzo fajny album, polecam. <laughs> To znaczy bardzo fajna płyta ogólnie, którą kupiłem na, na sklepie internetowym Winylownia. Większość, co kolekcjonuje winyle, raczej będzie znała ten sklep. Dla tych, co nie wiedzą, no to link do tej stronki w opisie. I to nie jest w żaden sposób materiał sponsorowany. Gdzie tam jeszcze jestem za mały, żeby sponsorów dostać. Także co, no tutaj. Tutaj tylko, e, tylko tyle, jeżeli chodzi o muzykę elektroniczną współczesną. E, no to przechodzimy dalej. E, nie wiem, co tam dalej mamy. A wezm-, weźmiemy sobie muzykę filmową, muzykę z gier. Jakąś taką bardziej poważniejszą klasykę weźmiemy. I zobaczycie, co tam się pozmieniało.
Także w muzyce klasycznej, jakiejś filmowej, czy też z gier, no za dużo zmian nie ma. Na pierwszy rzut oka dalej widzimy tutaj tego Hansa Zimmera, tam muzykę z Wiedźmina, muzykę z Kung Fu Pandy. Fajne płytki z, z tej trójki podoba mi się Kung Fu Panda. Najbardziej ją katuję, jeżeli chodzi o te płyty. Później Hans, później Hans Zimmer. No i Wiedźmin. To czy Wiedźmina aż tak bardzo nie katuję? Ze względu na to, że często w niego gram, albo mój tata w niego gra i często słyszę właśnie tą muzykę, także za bardzo tej płytki nie katuję. Natomiast tutaj doszła muzyka, płyta winylowa z Transformersów i jest to wydanie z okazji Record Store Day, jeżeli mnie pamięć nie myli. Tutaj proszę, tak to się prezentuje. No i nie będę płytki wyciągał, ale ona jest brązowa. Pierwszy raz mam brązową płytę, <laughs> także spoko. Fajnie, bo, bo moim zdaniem pasuje do stylu okładki i, i do stylu tej okładki. No i ogólnie fajnie wygląda ten kolor. I tak się prezentuje ta muzyka filmowa, muzyka z gier. No, no tutaj akurat to jest bardziej muzyka poważniejsza przy Hansie Zimmerze. Natomiast, bo zapomniałem wspomnieć, ta kolekcja jeszcze się będzie poszerzać tych moich płyt. I tu nie chodzi o to, w jak, jaki gatunek i tak dalej, ale ogólnie się będzie poszerzać. I teraz mam taką niespodziewaną kategorię przyszykowaną, ponieważ są to winyle z Biedronki. Nie wiem, jak, jak tam skategoryzować te płyty, ale to winyle z Biedronki są po prostu i taką osobną kategorię zaraz zobaczycie. No i w tych winylach z Biedronki w tej kategorii znajdziemy tutaj na pierwszym planie Krawczyka oraz Lady Pank. Fajne tutaj polskie piosenki. A w tyle co mamy? Tutaj mamy hity lat dziewięćdziesiątych. No i Bob Marley Kaya. No ale przejdźmy sobie tutaj do Krzysztofa Krawczyka. To jest po prostu best of Krzysztof Krawczyk. I znajdziemy tutaj takie nuty jak Pamiętam ciebie z tamtych lat, Byle było tak i tak dalej, i tak dalej. Tutaj mamy parostatek. No i tak się prezentuje to. O! Fokus. O, dobra, jest git. No i tak to się prezentuje. Bardzo fajna płytka. I polecam, no w Biedronce też można znaleźć fajne, fajne płyty. Z tego co tutaj możecie zobaczyć. Tutaj mamy Lady Pank, no co tutaj mamy?
Tacy sami i tak dalej. Też naprawdę bardzo fajne hity. Mi się tutaj ze strony drugiej podoba, podoba jedynka i dwójka najbardziej. I przejdźmy sobie tutaj do hitów lat dziewięćdziesiątych Boba Marleya. Na koniec zostawimy. Jeszcze go nie męczymy. Też zaciekawiło mnie, co tutaj jest, ale najbardziej to kupiłem ze względu tutaj na to, co jest na stronie drugiej, czyli Gangsta Paradise od Coolio. Muszę zakupić sobie jakiś osobny album w ogóle od Coolio z, to, z tym właśnie utworem. A tak się prezentuje całość. O, fajnie fokus złapało. Sorka za te światło, ale no, nagrywam w innym pokoju i tutaj no będę musiał się w jakieś softboxy albo inne takie doświetleniowe sprawy zaopatrzyć. Ale to jest już na, na inny odcinek materiał. Także tak się prezentuje ta muzyka, hity lat dziewięćdziesiątych. No i tutaj chciałem mieć jakąś płytkę reggae w swojej kolekcji, bo, bo, bo jeszcze nie miałem. I akurat w Biedronce nadarzyła się okazja, to kupiłem Boba Marleya, album Kaya. Też zarobista sprawa, jeżeli chodzi o ten. Na pewno coś z reggae jeszcze się u mnie pojawi w mojej kolekcji. Może to będzie Bob Marley, może ktoś inny, zobaczymy. Ale naprawdę bardzo fajna, bardzo fajna płyta. Zresztą jak wszystkie, no tutaj co są, to są bardzo fajne. Także co, przejdźmy sobie do, że tak powiem, mojej wisienki na torcie, ponieważ mam najwięcej płyt z tej, z tej kategorii. Jest to kategoria rap, trap, ale na początku pójdziemy sobie w polski, w polski rap, polski trap, a później będzie zagraniczny, także lecimy. Dobrze, także tutaj w polskim rapie, w polskim trapie za wiele się nie pozmieniało tutaj, jeżeli chodzi o moją kolekcję. Ostatnim razem pokazywałem właśnie album od Taco Europa i album od Quebo dla fanów, dla fanek Euforii, dla fanów Eklektyki. No i doszły tutaj nam dwie płyty i to nie byle jakie, no bo tutaj mamy Rewolucję romantyczną od B D S-a i Lanka. Zarobista płyta, fajnie się tego słucha. No i tutaj mamy Mata, młody Matczak. Także o, tutaj tak to się prezentuje. Zarobista sprawa, jeżeli chodzi o obydwie płytki.
I obydwie, nie wiem, chyba ta płytka jest jeszcze, ale chyba już na wyczerpaniu, o ile już jej w ogóle nie ma, bo się nie orientowałem. Natomiast B D S-a już na pewno nie kupicie. Z drugiej ręki co najwyżej. Tak samo tego Quebo. O, tutaj, tutaj jest mój palec, o. Tak samo tą płytkę Quebo już nie kupicie. Ten gdzieś na stronie, tylko musicie z drugiej ręki szukać na Allegro czy gdzieś. No i co mogę powiedzieć, no tutaj też na pewno będzie poszerzona kolekcja. Już mam pomysły na kolejne płyty polskie oczywiście z, z tej kategorii. No mogę zdradzić, że poluję w sumie na, na jakiegoś P Z-a. O, pies mi właśnie wszedł do pokoju. <laughs> Na jakiegoś P Z-a poluję albo na jakiegoś H D. Zobaczymy, co tutaj jeszcze się pojawi. Na pewno będę was informował. O, a tutaj mój pies. Siemano pies. Jakby ktoś chciał się zapytać, jak się, jak się wabi, no to Pekin. <laughs> No. Także to był mój pies. Płyty winylowe, jeżeli chodzi o polski rap, trap. I przechodzimy do zagranicznego rapu. Dobrze, a więc tutaj nie bez powodu trzymam kamerę na te trzy płytki, które były ostatnio już pokazywane. Dlatego, że przed... Tutaj możecie już zobaczyć kawałek okładki. Tu, o, halo, tu jest mój palec tutaj i możecie się domyślać, co to jest już. Dlatego, że przed nami są postawione cztery nowe płyty i już przechodzimy do nich. I co możemy zobaczyć? Po lewej stronie dwa albumy Eminema. Tutaj album Encore, zajebisty album. Tutaj naprawdę Eminem robi zajebistą robotę, jeżeli chodzi o, o rap. Tutaj co mamy? Tutaj mamy yy, Marshall dwa od Eminema. Muszę sobie jeszcze jedynkę kupić, bo to naprawdę jest zarobista płyta. Tam z tyłu kryje się od doktora Dre Compton. No i co tutaj mamy? No tutaj mamy Kendricka Lamara. Też zarobista płyta. Yy, co do tego, co do tej płyty od Kendricka Lamara, ja kupiłem ją też na winylowni, zresztą jak większość z tych płyt tutaj, bo yy, bodajże yy, Kamikaze było u nich kupione, jeżeli się nie mylę. Właśnie ten Kendrick Lamar.
I chyba tyle. Chyba, bo nie jestem pewien. Te na pewno ta płyta z Public Enemy była kupiona w MediaMarkcie, z tego co kojarzę. A natomiast En- Encore. Nie, Encore i Compton były kupione na Fest Festiwalu, który był w poprzednim roku. Także no naprawdę polecam. Czyli wychodzi na to, że te Marshall dwa i, i ten Kendrick Lamar to zostały zakupione na winylowni. O, w ten sposób. No i oczywiście link do tego sklepu w opisie, bo y, polecam ten sklepik, naprawdę bardzo fajny. No i co mogę powiedzieć odnośnie tej płyty, bo zakupiłem ją na winylowni, ale to pokażę jeszcze na przebitkach, bo teraz się będą pojawiały przebitki, jak ja to mówię. Zakupiłem ją na winylowni i ona jest w normalnym wydaniu. Tutaj jest Volkswagen na, na, na głównej okładce, a nie właśnie tutaj e, dzieciaki. E, no i to jest, później zobaczyłem, że to jest specjalne wydanie, bo i w normalnym wydaniu płyty są czarne, a tutaj są, że tak powiem, białe, przezroczyste, ale to wam pokażę na przebitkach. Co tutaj jeszcze, no, no tutaj wróćmy do Eminema, bo tutaj mamy już od niego trzy albumy i na tych trzech się na pewno nie skończy, uwierzcie mi. Tak samo tam mamy doktora Dre. Z tyłu, no to też będzie jakiś doktor Dre zakupywany. No i przede wszystkim Kendrick Lamar, ostatnio właśnie go katuję najwięcej. Czy to jadę autem, gdzieś tam słucham, jak jestem w robocie. Czy normalnie tutaj w domu, jak jestem na płycie winylowej, to katuję właśnie Kendricka Lamara, bo naprawdę zajebista robota. I jak już możecie się domyślać w mojej kolekcji, no to jeżeli dodamy sobie jeszcze płytki z polskiego rapu, z polskiego trapu, no to naprawdę tutaj ten rapowy segment u mnie, no to jest yy, największy. No w sumie się nie dziwię, bo najczęściej słucham rapu. Naprawdę, bardzo, a najczęściej to słucham właśnie zagranicznego, do Polski też tam wleci, ale najczęściej to gdzieś zagraniczne. No i tak to się w sumie prezentuje, także ja wam dziękuję za odcinek i tym, o tutaj proszę bardzo, tym zacnym ujęciem kończymy ten materiał. Także dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do następnego. Mam nadzieję, że widzimy się już niedługo.